Witajcie, bracia i siostry w Chrystusie. Tu głosiciel z kanału Podążając z Bogiem. Dziś przynosimy wam przesłanie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegacie świat i swoją wiarę. Wyobraźcie sobie przez chwilę. Papież Franciszek, nawet w trudnym stanie zdrowia, otrzymuje bezpośrednie przesłanie od Matki Bożej. Co to oznacza dla Kościoła, dla świata i dla was, którzy szukacie pokoju i nadziei wśród tylu niepewności? Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego wokół nas dzieje się tak wiele trudnych wydarzeń lub czuliście, że czegoś brakuje w waszym życiu duchowym, ten film jest dla was. Dziś zgłębimy zaskakujące objawienie, które może na nowo rozpalić waszą wiarę i przynieść jasność na nadchodzące miesiące. Ale zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Podążając z Bogiem, koniecznie to zróbcie. Zostawcie like, skomentujcie i udostępnijcie ten film. Przesłanie, które dziś wam przekażemy, może być kluczem do przemiany waszego życia duchowego. Zostańcie ze mną, bo to, co dziś odkryjecie, może zmienić wszystko. Razem zgłębimy, co Matka Boża przekazała papieżowi Franciszkowi i co to oznacza dla przyszłości ludzkości. Przygotujcie swoje serca, bo to jest boskie ostrzeżenie, którego nie możecie zignorować. Drodzy bracia i siostry, Matka Boża zawsze była posłanką Boga, przynoszącą ostrzeżenia i pocieszenie w kluczowych momentach historii. Od Fatimy po Lourdes jej objawienia prowadziły nas i przygotowywały na duchowe wyzwania każdej epoki. A teraz, w czasie wielkiego globalnego zamętu, znów się objawia, tym razem papieżowi Franciszkowi. Według wiarygodnych relacji Matka Boża przekazała Ojcu Świętemu trzy główne ostrzeżenia. Po pierwsze, wezwanie do nawrócenia, podkreślając pilną potrzebę szczerej i głębokiej przemiany, nie tylko indywidualnej, ale całej ludzkości. Po drugie, ostrzegła przed czasami próby naznaczonymi globalnymi wyzwaniami, ale również zapewniła, że łaska Boża będzie obfita dla wiernych. I po trzecie, przyniosła przesłanie nadziei, obiecując duchowe odnowienie poprzez modlitwę, post i oddanie sercu Jezusa. To przesłanie nie jest tylko dla papieża Franciszka, ale dla nas wszystkich. Zaprasza nas do refleksji. Jak żyjemy naszą wiarą? Czy jesteśmy przygotowani na nadchodzące wyzwania? I co najważniejsze, czy jesteśmy gotowi nawrócić się i całkowicie zaufać Bogu? Kiedy patrzymy na świat wokół nas, nie sposób nie zauważyć znaków, że dzieje się coś głębokiego. Kryzysy polityczne, klęski żywiołowe, pandemie i rosnące podziały między ludźmi. Wszystko to skłania nas do pytania, czy żyjemy w czasach znaków czasu, o których mówi Pismo Święte? W Biblii Jezus ostrzegał nas o czasach poprzedzających Jego powtórne przyjście. W Ewangelii Mateusza 24 mówi o wojnach, głodzie, trzęsieniach ziemi i prześladowaniach wierzących.
A dziś bardziej niż kiedykolwiek te znaki wydają się wypełniać na naszych oczach. Przesłanie Matki Bożej do papieża Franciszka to boskie ostrzeżenie, abyśmy nie poddawali się strachowi lub rozpaczy. Przypomina nam, że nawet wśród chaosu Bóg ma wszystko pod kontrolą. I co więcej, zaprasza nas, abyśmy widzieli te znaki jako wezwanie do nawrócenia i duchowej odnowy. Ale jak możemy odpowiedzieć na to wezwanie? Odpowiedź leży w praktykowaniu wiary. Codzienna modlitwa, post, miłosierdzie i aktywne uczestnictwo w życiu Kościoła to potężne narzędzia, które pomagają nam stawić czoła tym trudnym czasom. Matka Boża uczy nas, że poprzez wiarę możemy przemienić nawet najbardziej beznadziejne sytuacje w okazję do duchowego wzrostu. Drodzy bracia i siostry, przesłanie Matki Bożej to nie tylko ostrzeżenie, ale także praktyczny przewodnik, jak umacniać naszą wiarę i stawiać czoła wyzwaniom współczesnego świata. Ale jak możemy zastosować te wskazówki w naszym codziennym życiu? Jak przemienić to niebiańskie przesłanie w konkretne działania, które przybliżą nas do Boga? Zacznijmy od modlitwy. Matka Boża zawsze zachęca nas do modlitwy, szczególnie do odmawiania różańca. Ta prosta, ale potężna praktyka łączy nas bezpośrednio z sercem Jezusa i umacnia nas duchowo. Poświęćcie kilka minut dziennie na odmawianie różańca, rozważając tajemnicę życia Chrystusa. Zobaczycie, jak ta praktyka może przynieść wam pokój i jasność. Kolejną niezbędną praktyką jest czytanie Biblii. Słowo Boże jest światłem, które oświetla nasze ścieżki, szczególnie w czasach niepewności. Poświęćcie czas każdego dnia na czytanie i rozważanie Pisma Świętego. Proście Ducha Świętego, aby prowadził wasze zrozumienie i pomógł wam zastosować te nauki w życiu. Ponadto Matka Boża wzywa nas do miłosierdzia. W świecie naznaczonym egoizmem i obojętnością nawet małe gesty miłości wobec bliźniego mogą wiele zmienić. Odwiedźcie chorego, pomóżcie potrzebującemu lub po prostu ofiarujcie uśmiech i słowo nadziei. Pamiętajcie, każdy akt miłosierdzia to krok w kierunku Boga. Wreszcie nie zapominajcie o znaczeniu wspólnoty. Uczestniczcie w grupach modlitewnych, mszach świętych i rekolekcjach. Wiara umacnia się, gdy dzielimy ją z innymi braćmi i siostrami w Chrystusie. Razem możemy stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata i budować przyszłość pełną nadziei i wiary. Bracia i siostry, życie nie zawsze jest łatwe. Wszyscy przeżywamy chwile bólu, niepewności i rozpaczy, ale to właśnie w tych momentach nasza wiara jest testowana i umacniana. Matka Boża w swoim przesłaniu do papieża Franciszka przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach Bóg jest z nami.
Ale jak możemy zachować silną wiarę wśród życiowych burz? Po pierwsze, ważne jest, aby pamiętać, że wiara to nie brak wątpliwości, ale decyzja, by zaufać Bogu, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Jezus powiedział nam: na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. J 16:43. Ta obietnica daje nam pewność, że niezależnie od wielkości naszych zmagań, On już zwyciężył. Jednym z najlepszych sposobów na wytrwanie w wierze jest nieustanna modlitwa. Kiedy czujemy się słabi, to w modlitwie znajdujemy siłę. Święta Teresa z Kalkuty mówiła: modlitwa nie polega na proszeniu. To nieustanne pragnienie duszy, dlatego nawet gdy brakuje słów, oddajcie swoje serce Bogu w ciszy. On zna wasze bóle i potrzeby. Innym kluczem do wytrwałości jest wspólnota z innymi wierzącymi. Biblia uczy nas, że żelazo ostrzy żelazo, przy 27:17. Kiedy łączymy się z innymi braćmi i siostrami w Chrystusie, znajdujemy wsparcie, zachętę i siłę, by kontynuować. Uczestniczcie w grupach modlitewnych, dzielcie się swoimi zmaganiami i pozwólcie, by wspólnota duchowa was podtrzymywała. Wreszcie pamiętajcie, że każde wyzwanie to okazja do duchowego wzrostu. Święty Paweł uczy nas, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga. Rzut 8:28. Nawet gdy nie rozumiemy celu trudności, możemy ufać, że Bóg działa dla naszego dobra. Bracia i siostry, dotarliśmy do końca tego filmu, ale nie do końca waszej duchowej podróży. Przesłanie Matki Bożej do papieża Franciszka to pilne wezwanie dla nas wszystkich. Wezwanie do nawrócenia, modlitwy i wytrwałości w wierze. Ale co więcej, to zaproszenie do życia pełnego sensu, celu i jedności z Bogiem. Wyobraźcie sobie, jak wyglądałoby wasze życie za rok, gdybyście zaczęli już dziś wprowadzać te wskazówki w życie. Wyobraźcie sobie pokój, który poczulibyście, wiedząc, że idziecie przez życie ramię w ramię z Bogiem, stawiając czoła wyzwaniom z wiarą i nadzieją. Ta przemiana jest możliwa, ale zależy od waszej decyzji. Decyzji, by działać już teraz. Jeśli ten film poruszył wasze serca, nie pozwólcie, by to przesłanie tu się skończyło. Subskrybujcie kanał. Podążając z Bogiem. Zostawcie lajkę, skomentujcie, co sądzicie i podzielcie się tym z przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy szerzyć nadzieję i wiarę, których świat tak bardzo potrzebuje. Pamiętajcie, każdy dzień zwłoki to stracona okazja, by zbliżyć się do Boga i przemienić swoje życie. Zacznijcie już dziś odmawiać różaniec, czytać Biblię, praktykować miłosierdzie i uczestniczyć w życiu Kościoła. Matka Boża jest przy was, wstawiając się za wami, a Bóg ma wspaniały plan dla waszego życia.
Niech pokój Chrystusa będzie z wami dziś i zawsze. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Kontynuujcie, podążając z Bogiem. Amen.